Opuszczona chałupa w Puszczy Kampinoskiej. Czy to się nadaje na nocowanie? O tak średnio. Dużo kurzu, pyłu, piasku na podłodze, no i w powietrzu. Tutaj jestem na strychu, tak jakby. Ja tak powiem od razu, że nie ma nic, co można byłoby wynieść. Tak więc, no oczywiście jakiś deszcz, czy sytuacja awaryjna zupełnie, to można się tu zatrzymać, poprzebywać trochę. Ale żeby tutaj zanocować, tak z premedytacją, tak średnio to widzę. Ogółem lokale wszystkie opróżnione. Okna zabite dechami. No ale drzwi otwarte, to nawet nie wiem, czy to nawet po prostu otwarte drzwi. O, tu jest chyba najlepsze miejsce do noclegu, ale to raczej w letnie dni, wiosenne. Oczywiście w ogóle to nie można nocować w puszczy, nie można. Tak mówię teoretycznie tylko. Tak więc tutaj mamy taki podest jakby drewniany, daszek i widok na stodołę. Widok na stodołę. A w stodole też mało ciekawie powiem. A pokażę.
Siano. No, wygląda jako serana, ale po prostu tutaj pada woda z tej dziury. W tej, no, w dachu. Mogłem tutaj nocować, to też się nie wydaje jakąś wielką przyjemnością, chociaż przygodą na pewno. Zapach taki sobie już stęchlizna jest taka wyczuwalna. Tu za ścianą pokażę jeszcze pomieszczenie jedno. Takie jest dojście, no ale można też z boku, trochę łatwiej. Też jak widać drzwi otwarte. Takie pomieszczenie. Podłoga betonowa. No usyfiona, usyfiona już jest. Tu jakieś informacje o puszczy. Jakieś plakaty, jakieś sztuka. Niekoniecznie puszczańska. O, jakieś obrazki. O proszę. Firaneczka jest, szyba. Tutaj są szyby. Takie bele są fajne.